Haha, witam wszystkich. Znalazłem sobie pole i znalazłem sobie piękną monetkę, nie? Chyba, nie, piękny guziczek. Stary bardzo guziczek, ale bardzo ładny. Piękny jest. Bardzo stary guziczek. Jocie, jaki zajebiaszczy, nie? Z jakimś kurwa stworeczkiem. Widać, że ręczna robota. Bardzo stary. Uff, bardzo ładny. Piękny. Pole takie fajnie mozzarella, nie? Se przejdę i zobaczymy. Jeszcze kawałek. Fajny wzór ma. Nie? Zajebiaszczy. Szuka węszy. Dobra, do kieszeni dalej. Guziczek, jakiś myśliwy pocisk zgubił. Później go rozbroję. Przed chwilą znalazłem na wierzchu. I jakąś taką sprytną klamrę. Dobra, na razie żegnamy się. Hej.